Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj otworzymy sobie tradycyjnie paczki za fut Champions. Yy, no wczoraj był live z tych paczek, więc jeśli byliście na tym live'ie, zostawiamy na pewno komentarz, łapkę do góry obowiązkowo. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, serdecznie do tego zachęcam, bo odcinki będą jeszcze, jeszcze lepsze. Więc mamy elitę jeden, mamy cztery paczki, dwie paczki po sto tysięcy, po dwie paczki po sto tysięcy i dwie paczki z trzema informami, więc lecimy z otwieraniem. Okej, w takim razie więc oglądamy, jak to tutaj się prezentuje. Liga Weekendowa, Mistrzostwa F U T. Tak jak mówiłem, paczka grudniowa, elita, dwie duże paczki rzadkich zawodników, sto dwadzieścia pięć tysięcy monet. Zobaczymy. Zobaczymy, co się będzie tutaj kryło. Okej, zaczniemy sobie od paczek z informami. Ostatnie fut Champions skończyłem tam przeważnie na elicie, jednak te paczki były dramatyczne. Tam, no, w paczce z informami trafiałem kartę, e, o najwyższym overallu równym osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden, więc, e, o walkoucie można było zapomnieć. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie nieco, nieco, nieco lepiej, bo mamy tych paczek, e, mamy dwie paczki z informami, dwie paczki po sto tysięcy, więc nie przedłużając, lecimy z pierwszą paczką, e, z trzema informami po prostu. Nie ma walkoutu, ależ nowość. Zobaczmy, jaki to będzie overall, bo czuję tragedię. I to jest Dante, osiemdziesiąt cztery overall. No, w momencie, kiedy trafiało się wcześniej tocy dużo, dużo lepsze, to te karty naprawdę z informami nie robią żadnego, żadnego wrażenia. Zobaczmy, ile on, te karty są warte. No, trzydzieści pięć tysięcy, może trzydzieści, Dante. Nie najlepiej. Falcao, wystaw na licytację, porównaj cenę. Też koło dwudziestu pięciu, no koło trzydziestu tysięcy pewnie. I Skorup. Ile Skorup kosztuje? Porównaj cenę, dwadzieścia, no Quixel pewnie. Dobra, więc ja sobie wysyłam na listę transferową te karty i lecimy z kolejną. Okej, teraz sobie polecimy z paczką za sto tysięcy. Może coś tutaj będzie się lepszego kryło, może jakiś walkout. Przekonajmy się właśnie w tym momencie. Nie ma walkoutu, chociaż przycięcie było jakieś takie, no z gry chyba, coś moja konsola nie wyrobiła. Jest Javi Martinez, osiemdziesiąt pięć overall. Oj, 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 oj. No. I to jest jedyna karta coś warta. Reszta osiemdziesiąt dwa minus, można powiedzieć. Oj, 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 jakie to jest słabe, jakie to jest słabe, naprawdę. Trzeba to powiedzieć. Więc tutaj kolejna paczuszka za sto tysięcy. No pierwsza paczka za sto tysięcy nie przyniosła nam kompletnie nic. Mam nadzieję, że teraz będzie nieco lepiej, ale walkoutu nie ma. <laughs> Oh my god, jak ja bym y, wydał sto tysięcy na tą paczkę, no to byłoby słabo. Jest Kante osiemdziesiąt trzy, ale czy Kante jest w, tej, w tym momencie coś warty? No około dziesięciu, więc może jeszcze coś to ratuje jakoś y, tą paczkę, ten Kantek. No ale no tutaj nic nie ma więcej, niestety. Kujate, Kujate. Okej, trzy paczki za nami. No, żadna tak naprawdę nie spełniła swoich oczekiwań jakichkolwiek. Mam nadzieję, że ta ostatnia, trzy karty, trzy złote, trzy rzadkie. Mam nadzieję, że chociaż ten jeden walkout się tutaj pojawi. Poszło? Nie ma. Oj, oj, oj. Co to jest za niebieska karta? Mamy Eriksena osiemdziesiąt siedem! Wow! Wow! Jest chyba dobrze. Zobaczmy, ile on jest warty. I mamy jeszcze kartę Kim Kimmicha. Okej, zostałem poprawiony. Nie Kimmich, nie Kimicz, yy, Kimiś. Kimisia yy, trafiliśmy i mamy jeszcze Lacę. Tak? Mam nadzieję, że w tym momencie to dobrze wypowiadam. Okej, zobaczmy, ile są te karty warte. Eriksen osiemdziesiąt tysięcy? Koło osiemdziesięciu chyba. No to mimo, że to nie jest jakiś e, szałowy, e, no wystrzałowa tutaj karta, to jest to karta niezła. A Kimmich ile jest warty? Kimmich ile jest warty? Koło piętnastu, no to, to słabo. A Laca? Lacla. Ile? dwadzieścia trzy? Okej. Okej. Koło dwudziestu. Ja to zaraz podliczę i widzimy się na podsumowaniu. Okej, byczki, no te paczki nie były najlepsze, chociaż ten Eriksen to osiemdziesiąt tysięcy zawsze coś tam do przodu poszło, można powiedzieć. Yy, tak na szybko po podliczeniu, no około czterystu tysięcy zysku. To nie jest wystrzałowa liczba, która daje yy, jakiś tam fajny yy, zarobek, ale i tak to cieszy. Mam nadzieję, że te ostatnie fut Champions, które za niedługo będę grał w pełni, yy, pójdzie mi nieco lepiej i te paczki też będą nieco, nieco lepsze. W tym odcinku to by było na tyle. Łapki do góry, subskrypcje, wszystko, wiadomo o co chodzi. Widzimy się na kolejnych materiałach, bo w niedzielę o godzinie dziewiątej będzie paczka z bardzo fajną kartą. Trzymajcie się i do następnego. Siemano!